Grozi mu za to 10 lat. Dolnośląskie, 23-latek zatrzymany. Chciał zapłacić banknotem sprzed denominacji. Funkcjonariusze dolnośląskiej policji zatrzymali w Lubaniu młodego mężczyznę, który usiłował zapłacić za zakupy banknotem 500 zł. Wręczył ekspedientce pieniądze wycofane z obiegu ćwierć wieku temu. Dodatkowo okazało się, że 23-latek jest poszukiwany w sprawie kradzieży z włamaniem. Przedstawiono mu zarzuty. Grozi mu nawet 10 lat za kratami. Młodszy aspirant Aleksandra Pieprzycka z Dolnośląskiej Policji poinformowała, że policjanci z Lubania zostali wezwani do jednego ze sklepów na terenie miasta. Pracownik ochrony poinformowała funkcjonariuszy o swoich podejrzeniach w stosunku do jednego z klientów. Ekspedientka twierdziła, że banknot, którym mężczyzna chciał zapłacić za towar, jest fałszywy. Jej uwagę przykuł fakt, iż pochodził on z 1982 roku, a został wycofany z obiegu w roku 1996. Dlatego odmówiła mężczyźnie sprzedaży towaru i powiadomiła ochronę i funkcjonariuszy, powiedziała policjantka. Policjanci w trakcie sprawdzenia danych osobowych 23-latka ustalili, że jest on poszukiwany w związku z podejrzeniem o dokonanie usiłowania kradzieży z włamaniem do budynku mieszkalnego w Lubaniu. 23-latek został zatrzymany i przewieziony do komendy, gdzie usłyszał zarzuty. Za usiłowanie kradzieży z włamaniem grozi mu kara do 10 lat pozbawienia wolności, powiedziała policjantka.